Dzień dobry Państwu. Sobota, 16 dzień października, dochodzi godzina 15. Jesteśmy w Ornontowicach, gdzie zaraz zacznie się spotkanie 11. kolejki pierwszej grupy czwartej Ligi Śląskiej, w którym nasza drużyna Rozwój Katowice zmierzy się z miejscowym Gwarkiem. Nie przedłużając, tradycyjnie składy, zaczniemy od naszych rywali, drużyny Gwarka Ornontowice. W bramce z numerem 12 Mateusz Opiela, w obronie od prawej dwójka Jarosław Mizera, trójka Robert Majeranowski, 20 kapitan zespołu Jakub Sztojer, 18 Kevin Rocki, w drugiej linii z dziesiątką Dawid Boczar i 19 Mateusz Kasprzyk, przed nimi na dziesiątce Kamil Lewandowski, boki to 14 Maciej Kowalik i 11 Gogita Gogatiszwili i z dziewiątką na ataku Jakub Strzałek, rezerwowi jedynka Spałek, czwórka Błaszczyk, piątka Mazur, szóstka Jedyński, siódemka Miłek, ósemka Stosiek i 15 Raczyński. Trenerem drużyny gospodarzy jest pan Łukasz Biliński, jego asystentem Mateusz Strzałek, kierownikiem zespołu Andrzej Musiał, trenerem przygotowania fizycznego Arkadiusz Kupczak i fizjoterapeutą Marcin Furgoł. Nasza drużyna Rozwój Katowice przystępuje do tego meczu w składzie niezmienionym w porównaniu do konfrontacji ubiegłotygodniowej z Szombierkami Bytom. Jak dobrze pamiętamy, wygranej 4-0. Trener Wróbel uznał, że zwycięskiego składu się nie zmienia i tak w bramce z numerem 22 kapitan zespołu Bartosz Golik, obrona 37 Oliwier Gasz, 20 Piotr Barwiński i 4 Wiktor Skroch, na wahadłach 19 Daniel Kaletka i 17 Michał Flak, w środku pola Dawid Ciszewski, 89 i 95 Szymon Zielonka i przed nimi ta ofensywna trójka 77 Patryk Gembicki, 99 Oliwier Kwiatkowski, 11 Tomasz Wroza. Dzisiaj na naszej ławce rezerwowych czterech zawodników. Rezerwowy bramkarz jedynka oczywiście Oskar Cieślik, 7 Krzysztof Częczek, 16 Mikołaj Holeczek i 53 Cezary Ziarkowski. Trenerem naszej drużyny jest Tomasz Wróbel, asystentem grającym Piotr Barwiński, kierownikiem zespołu i zarazem trenerem bramkarzy Marek Kolonko, a fizjoterapeutą Mateusz Otrębski. Flak nie dał rady tam się odwrócić, wycofał do jednego. Posłał długą piłkę i ją zbieramy. Zielonka z Flakiem, Flak ma sporo miejsca na lewej stronie. Dośrodkowuje Flak, skaczemy tam, Gembicki! Piłka trafia w poprzeczkę. Nie ma tego, nie ma gola. Ja tak może myślałem, że się odbijała gdzieś już za linią, bo to z tej naszej perspektywy za dobrze nie było widoczne. Szkoda, no świetna szansa już w tej czwartej minucie Rozwoju. Miał sporo miejsca. Flak na lewej stronie dobrze dośrodkował i Gembickiemu brakło tu naprawdę niewiele. Gembicki uruchamia Zielonkę. Zielonka do Wrozy. Czy Wroza da radę dogonić tę piłkę? Dał radę. Już jest przy nim Mizera. Gramy, uderza Kwiatkowski.
Ale tak trochę z pustego buta ta piłka daleko, daleko obok słupka ornontowickiej bramki. Strzałów poza tą główką Gembickiego i tą taką bardzo nieudaną próbą Kwiatkowskiego, no to za bardzo tu nie mieliśmy. Rusza Kevin Rocki naszą prawą stroną. Rocki do Zdrzałka, Zdrzałek uderza. Na szczęście bardzo, bardzo niecelne to uderzenie napastnika Gwarka. Z Legią Warszawa w tym pamiętnym meczu na... A potem były te lata spędzone na szczeblu centralnym, gdy obligatoryjnie już byliśmy uczestnikami pucharowej rywalizacji. Teraz ostry ten faul Boczara na Gembickim. Pierwsza żółta kartka dzisiejszego dnia. Dawid Boczar potrafi uderzyć. No może jednak Ciszewski bierze daleki rozbieg. Ciszewski, ale wysoko, wysoko nad poprzeczką. Ciszewski. Ciszewski, nie skaczemy, nie oddajemy uderzenia. Przecież jeszcze Wroza nad bramką przelatuje ta piłka wysoko. Jakiego tam szybszy Sztojer, ale zbieramy. Bardzo dobrze Kwiatkowski teraz uporał się z Rockim. Rocki fauluje teraz Kaletkę, no nie ma wątpliwości. Sędzia musi do tego wrócić. Kolejna poprzeczka po tym takim centrostrzale Kwiatkowskiego. No nie sprzyja nam dzisiaj ta konstrukcja bramki, ewidentnie. Opiela. Daleko na Lewandowskiego, ale tam dobrze Ciszewski. No znów mamy trochę miejsca, bardzo dobrze Wroza w środku pola do Ciszewskiego. Ciszewski ma po prawej ręce Kaletkę, ale nie najlepiej, chociaż Kaletka znów, no ale znów bardzo ostro gra Kevin Rocki, no to już teraz zobaczymy, jaka będzie decyzja, kto tu ukarany żółtym kartonikiem. No znów leży Daniel Kaletka. Gasz. Zamkniemy Zielonka! Łapie się teraz za głowę nasz pomocnik, bo dobrze to zamykał na długim słupku, ale no niestety, niestety piłka mija, znów mija ornontowicką bramkę. Boczar na Zdrzałka, Zdrzałek oddaje Boczarowi, ten już szuka tam po lewej stronie Kowalika, no rozochoceni coraz bardziej i coraz śmielsi, mam wrażenie, w tych atakach gospodarza, ale to też może być szansa dla nas. Świetnie Kwiatkowski na prawo do Kaletki, to już jest wysokość pola karnego. Kaletka wycofuje, Gembicki nie dał rady dojść do tej piłki, ale mają jeszcze Zielonka, uderza bardzo niecelnie. No, pod poprzeczkę chciałoby się rzec piłkochwytu. Ciszewski, czy znów Kwiatkowski wybiegnie z krótkiego słupka? Tak, wybiega. Znów gramy krótko, Kwiatkowski do Ciszewskiego. Ciszewski już naciskany przez rywali, jest blisko Rocki. Kwiatkowski nie dał się złapać na spalonym, ale Przegrywa, chciałem powiedzieć, ten pojedynek z Rockiem. Na szczęście nadal utrzymuje się Oli przy piłce, już jest w polu karnym. Kwiatkowski wzdłuż bramki, zamyka to Barwiński, czy uderzy? Blokowane to wszystko, jeszcze tam był Zielonka, ale wybija Jarosław Mizera, no szkoda. Dobrze tam Piotr Barwiński się znalazł na szesnastce, ta piłka ugrzęzła w nogach, dobrze to pograliśmy, świetna indywidualna akcja Kwiatkowskiego. Jedyński, piłka dochodząca do bramki Golika, znów Barwiński, tym razem nie głową, a nogą, no ale nadal my jej nie zbieramy, nie dał rady Kaletka i wraca piłka w nasze pole karne, ma sporo miejsca Mizera, Mizera dośrodkowuje, jest niebezpiecznie. Faulowany ostatecznie chyba Czarek Ziarkowski. No nie była zła ta próba Mizery, lewą nogą szukał. No i spójrzmy, tym razem nie Kwiatkowski, tylko Wroza zbiega krótko. Ciszewski z pierwszej piłki na długi słupek. Zamykamy to, Zielonka głową. Piłka mija bramkę i też odgwizdane przewinienie Jogiego. 45 sekund. Czy jeszcze tutaj będziemy w stanie stworzyć jakieś zagrożenie, dośrodkować, przedrzeć się w pole karne? Dobrze, Ziarkowski do Gembickiego. Gembicki na prawej stronie. Jest rzut karny! Jest rzut karny dla Rozwoju w tej ostatniej minucie, w tym doliczonym czasie. Gembicki faulowany, no teraz nie doglądam, nie widzę, któż to przewinił, no ale najważniejsze jest to, że będziemy mieli piłkę meczową w tej trzeciej minucie doliczonego czasu tutaj w Ornontowicach. Kto tu będzie bohaterem? Czy Gembicki, czy golkiper Gwarka? Wstrzymujemy oddech. Gembicki. 1-0 dla Rozwoju, tak jest! Wygrywamy ten mecz, rozbrzmiewa końcowy gwizdek. No świetnie się kończy to spotkanie dla Rozwoju tutaj w Ornontowicach. Drugie wyjazdowe zwycięstwo w sezonie Gembickiego po tym jego golu w trzeciej minucie doliczonego czasu gry, gdy on po podaniu Ziarkowskiego przedarł się w pole karne w tej ostatniej akcji meczu, wywalczył jedenastkę i on nie uznaje tych piłkarskich porzekadeł, że poszkodowany nie powinien wykonywać jedenastki, bo znów mu noga nie zadrżała. Znów Czesio, tak jak w Świętochłowicach, daje nam zwycięstwo, na które sumiennie pracowaliśmy. Myśmy tutaj przez większość tego meczu mieli inicjatywę, stwarzali większe zagrożenie, były te dwie poprzeczki, no i Gembicki mógł się cieszyć z szóstej w sezonie bramki już w czwartej minucie, gdy wtedy po centrze Flaka gospodarzy uratowała poprzeczka. Ostatecznie cieszył się w tym momencie lepszym dla nas, bo równo z syreną wygrywamy w Ornontowicach 1-0, odnosimy szóste zwycięstwo w tym sezonie. No w dobrych humorach wszyscy już dziękujemy razem z ekipą Śląski Sport TV. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych transmisjach. Kłania się Maciej Grygierczyk. Miłej soboty, miłej resztki weekendu.